Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Phasmophobii i dzisiaj zagramy sobie Weekly Challenge, a mianowicie Frostbitten. Kiedyś to już w sumie nagrywałem, był taki challenge, no ale wrócił, więc czemu by sobie nie wykorzystać, nie zagrać znowu, nie zrobić pięciu tysięcy. I o co chodzi w tym? Jest tak zimno, że wszyscy zwalniają. Włączając w to ducha, także o co chodzi w tym game modzie? Musimy zagrać na Camp Woodwind i duchy są po prostu wolniejsze. Bo play, jako gracz tutaj nie odczuwa się tego właśnie zwolnienia, bo chodzi się normalniej w ogóle. Natomiast nasz kochany duszek będzie wolniejszy. Nie wiem tylko, czy, czy cursed objecty jakby, hmm, jakby są. Nie sprawdzałem, zagrałem sobie jedną gierkę, żeby zobaczyć, jak to działa. I ogólnie mamy trzy, trzy dowody ducha na luzie do zdobycia. Yy, no i duchy są faktycznie wolniejsze. Mi się na przykład trafił Yurei. Mamy też breakery wyłączone, zniszczone, więc nie mamy szansy tutaj zobaczyć, włączyć sobie światła. Ale to żaden problem. Z tym, że jeśli breakery są wyłączone, to będziemy mogli odróżnić Dżina od innych duchów. Jeśli by było trudno zdobyć jakiś dowód. To jest, to jest, to jest interesujące, ale... Hmm. Cursed obiektów chyba... Chyba kurczę nie ma. On tam namioty otwiera. Kolega. Bo co, to gdzieś by było lustro? O ty, mała dziaduwo. Oni vibes. Mam powoli jakieś vibe, że to będzie oni. Dobra. Duchu, weź ty, kurde, coś może... Do something ghosty. Weź coś zrób. Ma tak, kurczę, no o u. Czym ty rzucasz, kolego? Ciężko zidentyfikować to miejsce, bo na Camp Woodwind jak czegoś nie zobaczysz, to jakoś mam wrażenie, że jest ciężko cokolwiek znaleźć. Więc albo tam, albo tu. Otworzył drzwi, czyli jest tutaj. Mam rację? Mam rację. Kolego, co ty tam pukasz? Mm. Czyli tak, nie mamy fingerprintów. To na pewno. Mamy E M F dwa.
No to co, pójdźmy se po itemy. Kurde, ale on taki jakiś bardzo aktywny, taki chętny do wszystkiego. Tutaj rzuca itemami. Robi ghost eventy. Podoba mi się to, podoba. Nie mogę powiedzieć, że nie. Dobra, dawać mi te projektory. Sprawdzimy, czy są jakieś borby, orby, orby. Czy jest projektor. Jak poprzednio grałem właśnie, to mi się Yurei trafił i udało mi się jakoś zgliczować jeden namiot, że płachta się zrobiła sztywna. Podnieciła się. Chyba. A, koleżko. Bo jako ty, że jako, że grasujesz w kiblu, ja zaufam, że jesteś w tym kiblu. I mam nadzieję, że okażesz mi projektor. No. Dobra, idziemy jednak chyba po termometr. Ale się upewnić termometrem, bo mi coś tutaj... Coś tu za duży zasięg ma. Może on po prostu jest na zewnątrz. Istnieje taka opcjonalna opcja. Opcjonalna opcja. Ja pierdzielę. I w ogóle czemu odcinek dzisiaj później, bo no po prostu jak wróciłem z pracy, to go nagrałem. Jakoś wieczorem już mi się nie chciało, byłem taki ultra senny, że... Że nabro. Dobra, to mamy jeden stopień. A tu? Mamy pięć. Więc duch jest na pewno tutaj. Niewidzialny. No i dobra, robi go, lubi robić ghost eventy. Ja to szanuję. Może kurczę będzie jakiś ty oniacz. Albo coś w tym stylu. Dobra, bo ufałkę możemy sobie... Czy ja coś mówiłem? Czyli nie oni. Moje podejrzenia zostały właśnie zgaszone jak pet. Daj, daj mi temperaturkę. Było zero zero wcześniej. Fuck. Ale ale straszyć to on lubi.
To bo przyspiesza ciągle! No. Grzeczniej. Bardzo... To było bardzo niemiłe doświadczenie. Idę po pilsy chyba. Mam wrażenie, że mi psycha już siadła zbytnio. Albo potrzebujemy chociaż smudge'a, żeby się odgonić, bo... Bo jak on mnie złapie... No na razie mamy tylko projektor. Możliwy. O kurde, tutaj możemy sobie w żyłę zapodać nieźle. Wezmę jeszcze jedną książkę zasięgową. Bo smudge'ów nie ma. Mm. No dobra. Ale tak, nie oni i nie Goryo. Nie jest to też Deogen. Bo Deogen wiadomo, żeby był ultra wolniejszy. Może weźmy jedną sól. Nie no, po co mi sól? Ultrafioletu przecież nie ma, halo. Aha, dobra. Sól przecież na Wraitha. No, mózg nie pracuje dzisiaj coś. Coś, coś tutaj się wy, wyprztykałem chyba z, z, z investigatowania w tej grze. Dobra, dam ci tu. Jedną książkę masz tu, drugą ci daję tu. Od razu ciep... Od razu ciepnął tą książką i ją zamknął. Nie wiem, czy to może można zaliczyć jako ghostwriting wywalony, ale... Dobra, i nie jest to Wraith. Zaraz mam, py mam pytanie. Gdzie ja miałem Spirit, Spirit Boxa? Czy na pewno nie ma odcisków? No nie ma. Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you French? Are you pizza? Are you gay? Where are you? Are you here? Are you close? Are you there? O, jakby no... Ducha ni niby nie ma. Niby. Teraz moje pytanie brzmi, jak znaleźć orba wśród śniegu? O. Duch chyba potrzebuje przytulaska. Bo tak kurczę szedł, szedł, szedł. No nie wiem. Czy freezingów nadal, nadal nie ma? Ty się, ma, ma, mędziuro, prze, przemieściłaś? O ty kurde. Hamuwa totalna.
No to widzicie, moi drodzy, teraz przynajmniej... Mhm. Czyli... No, czyli nam zostaje Yurei. No to, moi drodzy, mamy Yureia w tym Investigate, no bo... Bo jednak, no, był Ghost Orb. Był Ghost Orb, jest Doci, jest ten, więc mamy pewnego Yureia. Drugi Yurei z rzędu w sumie, jak gram ten tryb, także interesująco. No, Oniacza wykreślamy, no bo Ghost Event był z Orbem, a oni nie może takich robić, także tutaj pretty straightforward, że tak powiem, Yurei, o właśnie.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
No i co? I jeszcze jedna giereczka. I będzie trzy na trzy, będzie pięć koła zarobione. Może się trafi teraz jakiś...
Right.
Hmm.
Check the equipment and get set up before investigating.
Raymond Jones, Boże, ja myślałem... Przez chwilę myślałem, że Ryan Reynolds.
Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry.
Właśnie, możecie napisać w komentarzu, czy byliście na nowym Deadpoolu, a jeśli tak, czy wam się podobał? No to ja ostatnio, kurczę, wyszedł, nieprawdaż? Słyszałem, że opinie są podzielone. Że jednym bardzo się podobało, a drudzy mówią, że syf. A ja nie oglądałem, więc się nie wypowiem, ale ogólnie jestem fanem filmów Deadpoola, podobały mi się każde. Dobra, zbagujmy. Oh well. Chodź tu, namiociku. Bugowanie Phasmophobii be like. Ja cię zbuguję. Poprzednio mi się udało. Zrobię to znowu. Kiedyś się dało rozciągać te namioty kosmicznie, a teraz? O! O właśnie. O, wiadomość, panie. Holy. A, kolega mi pisze, bo widział dzisiaj Porsche Carrerę z dwutysięcznego roku u siebie w Poznaniu, także... No nie powiem, fajne rzeczy, ale u mnie, u mnie w pracy jak jestem, to u mnie po Gdańsku jak jeżdżę, to widzę takie samochody czasami. Jeden ziomek to ma w ogóle warsztat, to dwie Testarossy ma na, warsza- na warsztacie, a to kurczę, to... No Testarossa to już nie byle co. Także, o, Bonerek. No witam, jak miło cię Powiem tak, odczułem jakieś takie lekkie vibe shade'owe. Bo ten, ten kurde gościu coś tak nic za bardzo nie chce robić. Ale weźmy termometrem, posprawdzajmy tutaj okolice. Zobaczymy, gdzie będzie najzimniej. Ten padający śnieg nie jest jakiś po-, ultra pocieszający. Musimy się też rozglądać za jakimiś rzuconymi rzeczami. Ale jak na razie to kuźle, no. A jest spokój, luz blues. O! Aha. Mam cię i znowu freezing temperatury, wow. Dobra, ufałka tam leży, ja ją zaniosę ją tam od razu. Może, może coś tam dotknie? W tym namiociku, o ile się nie przemieści. Widać dobrze, że się lubią przemieszczać, chociaż tam... Hmm? What was that noise? Jakby... Jakby namiot chwycił. Ale chyba nie. Dobra, to nigdzie nie chwytał. To idźmy po innej... Kurde, jakby to był trzeci Yurei z rzędu. Bym się po prostu zesrał. Trzy razy ten sam duch na challenge modzie. <laughs> Rigged, ustawiony, moi drodzy. Ja teraz zaniosę projektor i jak zobaczę projektor, to normalnie się zesram. Albo jak już orby będę widział. O, to w ogóle jeszcze. Bo Yurei to orby, projektor i... freezing, nie? Chyba coś takiego. Nie pamiętam. Nie pamiętam dokładnie. Uuu. Ale jest je... No to kolego, wchodzisz mi w projektor i ja wierzę, że coś o nim. Czekamy. O nie. Krztusi się pindolem.
Nie, kolego, nie ugr... Nie skręcaj mi karku, zdespawnuj się. Nie, ograł mnie! Jak to? O! O! O maga, żyję. Oj, to było bliskie spotkanie ze śmiercią, moi drodzy. No dobrze. Skoro chcesz się tak bawić, mój drogi, no to możemy się zabawić. Panie o. Czy ja tam widziałem z daleka... Czy ja tam widziałem z daleka projektor? A może ja tripuję? A, masz tutaj dwie sole. No i cóż, no zrobił... Stepnął raz. Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you French? Are you pizza? Are you here? Are you close? Are you there? Where are you? Are you here? O, obraził się. Nie chce mi odpowiadać, ale jest mróz. The Twins vibesy za chwilę. Kolego! Przestań napierdalać tymi itemami. Zaraz uwierzę, że jesteś Twinsem naprawdę. W sensie no, goniąc nas przyspieszał tak, jak w sumie zwyczajny duch by zrobił. Więc nic szczególnego. Firelight zajebiście, że mam. Bo ja chcę teraz tam z daleka zobaczyć projektor. No, no jest to oni, no. Dobra. O, dzień dobry. Cholera, jak mnie wzięło od tylca. Nie, ale nie powiem, żeby się tak... Tak mnie ciarki trochę przeszły po plecach. Bo to było trochę creepy, jak się tak zrespił. To za skurczysyny. Oh my god. Także moi co, drodzy, no co? Bardzo prosty weekly challenge, jeśli chcecie, to róbcie. pięć tysięcy w kieszeni, expa i kaski. To nigdy nie jest mało, tak? No. A tymczasem dziękuję za oglądanie, jeżeli się spodobało, no to zachęcam do łapeczki w górę, do subskrypcji oraz zostawiania komentarzy i widzimy się w kolejnym odcinasku. Tymczasem miłego wieczorku, na razie i pa pa!